Rinnegan robi?
Poczekaj w swoim czasie, a nie, że będziesz spoilerami żył. O, skończyłem już.
No ale ja chcę wiedzieć, co robi Rinnegan. Bo ja Rinnegana używam będę miał go za chwilę w tym i tak połowę, nie? W tej grze będę miał za chwilę Rinnegana.
Dowiesz się, dowiesz się. Dowiesz się, dowiesz się.
Musztarda kremska.
Nie, proszę się.
Musztarda kremska. Ej, w ogóle, wiesz, że spotkałem dziewczynę, nie? Na Ome, która nie dość, że mieszka koło mojej babci. Ogląda Naruto i jej ulubioną postacią jest Gaara. On jest inny.
No, gra jest spoko. A, super jest, on jest ten równy jak dla mnie z Naruto. Jak dla mnie oni powinni być kolegami najlepszymi.
To oni będą najlepszymi kolegami. Dzięki za spoiler!
Mówię, że... W moim zdaniem mówię.
Że nie powinni być?
Dobra, ja się mutuję. Powinni być najlepszymi, to jest moim zdaniem.
A.
Dobra. A zaraz będę, bo przeszkadzasz mi...
Dobra, ja... Spoko, spoko, sorry.
Znaczy nie przeszkadzasz mi, ale po prostu włączam cały czas mikrofon, co nie, a to trochę przeszkadza.
Spoko, ja live'a robię teraz, za chwilę.
Teraz się... Spoko, spoko, to pozdrawiam live.
Nikogo nie ma. Co? Nikogo nie ma.
Ja będę oglądał powtórkę. Dobra, no to ja się mutuję, ja będę, jak skończę, to będę odpowiadał na twoje pytania. Jak skończę, to będę odpowiadał na twoje pytania.
Spoko. Dobrze. Także zacznij. Nie, ja muszę zakończyć live'a, sorry. Wait, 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 wait.